Bajerancko, nie? Zobaczcie, jak tam spływa z drugiej strony pięknie. Teraz pamiętałem o stabilizacji. Już wczoraj pisaliście, że znowu wyłączona. To miejsce pewnie wszyscy znają. Po drodze do Kuźnic. Albo już w Kuźnicach. I od razu zobaczcie, co pogoda powoduje. Kolejka do kolejki. No i pewnie piątek też się do tego przyczynia. Pięknie sobie tutaj potok płynie. A ja planuję usiąść tutaj w bistro Kuźnice, czy jakoś tak. I zobaczymy. A może te stoliki na zewnątrz będą wystawione. To wtedy się pogapię. W przerwie. Nie ma co się śpieszyć. Nie, nie bistro. Leśniczówka, resto bar. O właśnie. No i się udało. A miejscówkę mam chyba... Zobaczcie. Bomba.